Trwa hadżdż, bo tak nazywa się pielgrzymka do najważniejszego miejsca islamu, świątyni Al-Kaaba w Mekce. To święte miasto muzułmanów leży w Arabii Saudyjskiej i uważane jest za źródło i kolebkę islamu, czczoną jako rejon narodzin proroka Mahometa. Odbycie pielgrzymki przynajmniej raz w życiu jest obowiązkiem religijnym każdego dorosłego muzułmanina płci męskiej, który jest do niej zdolny fizycznie i finansowo. Jest także jednym z pięciu filarów islamu. W kierunku Al-Kaby na co dzień modlą się muzułmanie na całym świecie, niezależnie od miejsca, w którym się znajdują. W trakcie pielgrzymki do Mekki wierni siedmiokrotnie okrążają Hadżar. To czarny kamień będący punktem centralnym świątyni Al-Kaaba. Wysokie temperatury oraz ogromna liczba uczestników stanowią wyzwanie organizacyjne. W tym roku do Arabii Saudyjskiej przybyło około 2 milionów wiernych z całego świata.